Cześć wszystkim na moim kanale. Dzisiaj postanowiłam, że nagram dla Was taki krótki film odnośnie uprawy borówki amerykańskiej, kiedy należy robić pierwsze cięcie borówki i tak naprawdę kiedy robić nawożenie i też co jest bardzo ważne przy uprawie borówki amerykańskiej, co u mnie tak naprawdę bardzo dobrze się sprawdza. Może zacznę najpierw od tego, tutaj widzicie mieszankę właśnie nawozu. Tutaj stosuję nawóz przeznaczony do borówki amerykańskiej. Przysypałam sobie do wiadereczka, żeby nie reklamować Wam tutaj firmy. I tutaj też mam właśnie torf kwaśny. I taki torf mieszam z nawozem. Ja mniej więcej mam 17 krzaków, ale tutaj chyba tylko nawoziłam właśnie wtedy chyba 11 i poszło mi takie dwa worki 60-litrowe torfu kwaśnego. I tutaj nawozu to muszę Wam powiedzieć, że tak sypałam w cudzysłowie na oko. Tak mniej więcej liczyłam chyba jedną taką dużą garść, że pójdzie mniej więcej pod jeden krzak, tak plus minus. Ważne, żeby w tej dawce takiego właśnie torfu kwaśnego i też tej mieszanki z nawozem, żeby to fajnie Wam odżywiło i pobudziło tą roślinę do wzrostu, ale też, że jak będziecie dawać ten nawóz do tego torfu kwaśnego mieszać, to żeby on też w tej ziemi był widoczny. Wtedy wiadomo, że jest go na tyle dużo, że te potrzeby, które potrzebuje dany krzaczek borówki, można powiedzieć, że zaspokoi, wystarczy na dłuższy okres czasu. Tutaj jeżeli chodzi o to nawożenie, to tak od marca do czerwca można powiedzieć, że co miesiąc, ale marzec to tak można powiedzieć, że to marzec na kwiecień, tak, w zależności też od pogody i też no ja tak przynajmniej, marzec, kwiecień to tak, to jest pierwsze właśnie nawożenie borówki, no i później stosujemy to już tak co miesiąc. Kolejne nawożenie borówki, czyli drugie, to tak wykonuję w połowie maja i jeżeli chodzi o takie ostatnie, to tak pod koniec czerwca. Zazwyczaj po każdym nawożeniu patrzę też na pogodę. Jeżeli ma padać deszcz, to fajnie od razu to wszystko zacznie wpływać, że tak powiem, do korzeni. Roślina przez korzenie wszystko to sobie pobierze. A jeżeli nie, to staram się też mniej więcej jakieś około 2 litrów wody podlać pod każdy krzaczek, żeby Roślina mogła sobie to spokojnie wszystko już pobierać. Jeżeli chodzi o późniejsze miesiące, to już stosuję pod każdy krzaczek już samo nawożenie, bez dodatku torfu, tylko tak w październiku. To też staram się właśnie już tak przed zimą, na jesieni można powiedzieć, uzupełnić też każdy krzak borówki właśnie kwaśnym torfem. Też tak mniej więcej chyba dwa worki daję na jakieś tak, ostatnio dałam to już w październiku, dwa worki na 17 krzaków borówki. To starałam się właśnie tak uzupełnić to podłoże. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o cięcie borówki amerykańskiej, to tak trzeba przeprowadzić końcem zimy lub wczesną wiosną. I ja zazwyczaj staram się, czy to przy borówce, czy przy innych krzakach, czy hortensji i tak dalej, staram się sprawdzać pogodę, czy nie będzie jakichś takich bardzo wysokich temperatur na minusie, bo tego oczywiście nie chcemy. I tutaj co jeszcze jest ważne, cięcie powinno rozpocząć się przed rozpoczęciem okresu wegetacyjnego. Ja myślę, że też z cięcia borówki oczywiście Wam wrzucę jakiś filmik. I to wszystko. Do usłyszenia w następnym filmiku.